Cześć, z tej strony Bartek. Jest dzisiaj ze mną
Ja.
<laughs> Norpro. Dzisiaj będziemy grali Randomizer UHC. I co robimy? Co mamy zrobić?
Grać.
Nie, no tak, to każdy wie, ale co mają zrobić?
Ty powiedz. Łapa w górę.
Mhm. Zostawcie łapkę górę i subskrypcję, żeby dużo odcinków było.
Nie. I komentarz.
O, właśnie, komentarz
I wypierdolę.
<laughs> i to lecimy do odcinka. Ej, dobrze. Jesteśmy. Gdzie jesteś?
Ja daję kompas na ciebie.
Kompas na mnie. O kurde.
Ty też na mnie zrób. Ej, dobra, ja mam drewno dużo.
No zaraz zrobię. Ja też mam drewno, ja też mam drewno. Gdzieś tamtą stronę, dobra. Okej, aha, tu jest moja połówka.
Ja mam strasznie dużo drewna. Z liścia.
Z liści.
No, z liści. Takich co, no.
No tak.
Mam leczka i dostaję.
No ale dobra.
Co za te.
I ty jesteś tam, tak? Opowiadasz. A właśnie, widzowie, chcę wam powiedzieć, że tu jest powrót na YouTube, nie? Bo dawno filmów nie robiłem. I wam wytłumaczę, czemu nie robiłem filmów i takie rzeczy. No to słuchajcie uważnie. Bo dlatego nie robiłem filmów, bo mi się komputer coś rozpieprzył. <laughs> I musiałem go tak zwany zupgrade'ować.
Weź na kompas na mnie daj.
No mam. I dlatego nie nagrywałem. Musiałem wszystko sobie zainstalować.
Ej, mam psy, mam psy, mam psy, mam psy. Mam psy.
Co?
Mam.
No to tak. Co mówiłem? To chyba wszystko mówiłem. Dobra, do rzeczy, do gry teraz. Gdzie jesteś?
No idę do ciebie kompasem.
A do mnie kompasem idziesz, dobrze. Ty to chyba strasznie muszę iść daleko.
Wszedłem. Ej, dobra, idziesz do mnie do kompasem też?
Idę, idę.
O kurwa.
<laughs>
Co się dostaje z trzciny?
Nic.
Traptora. Z traptora kwiat. Z kwiata drzewo.
Dobra.
Za drzewo.
Co ja to mam? Weź to wywal. <laughs> Gdzie ty jesteś? O, czekaj, trzeba dobrze zauważyłem, czy mi się... Czy widziałem portal opuszczony? <laughs> Kurde. Ała. Ty mi się chyba przywidziało.
A ty nagrywasz?
No, nie, nie nagrywam, wiesz? Po prostu...
Ale czy masz cięcie teraz?
Nie, nie mam. Nie mam cięcia. <clears throat> Dobrze. Ty, ja ciebie gdzieś tu widziałem, nie? Nie, kto to?
Tak.
A, to ty, dobra, jesteś. Jesteś.
Uuu! Bambus!
O, bambus! Nie, postaw go, postaw go, postaw go, postaw go, postaw. No, o! Serio, taki ty. Shulker!
Patrz, lewituje pies! Lewituje pies!
<laughs> Pies lewituje! Co tu się dzieje?
Nie.
Kolejne psy lewitują, co to Harry Potter jest, czy co?
No.
No chyba widzę, że Harry Potter za dużo oglądali i siedzą na Uuu!
O! Ej!
Uj, matko!
Czego? Czego? Trawy?
O, <laughs> drzwi robię. Szukaj, szukaj rzeczy. Jak będziesz miał czerwony schodek, to go rozkopuj. Bo tam to będziesz miał szczęście z niego. Tylko z czego to był ten schodek? To było z tego? Nie, to było... Nie, to była miedź. Z bambusa to chyba było. Czy ktoś to widział właśnie?
To.
No dobra, nieważne. Nie, nie, nie. Z czego to mogło być?
Ej, ty kowadło dostaje się kowadło!
Co?
Z kowadła się...
Co? Co? O, bierzemy to! Złoto farmimy! Złoto farmimy! Trzeba farmić złoto.
Ej, z trawy, trawa, trawa, trawa.
To jest trawa.
O! Czerwone schodki, czerwone schodki!
Co?
Czerwone schodki!
Skąd? Skąd?
No, no miałeś, wywaliłeś się.
To jest z tego! To jest chyba z tego.
Kop to, kop to, kop to, kop to, kop to! To różowe wypada! To jest OP, to jest OP różowe.
Wiem.
Patrz, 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 patrz na to, patrz na to.
Że to jest OP, bo ten typ. Ja wiem o tym, że to jest OP.
To się z tego dużo dostaje. Jest, kurwa, dobrze.
Dobra, ja wiem, jak to zdobywać, ja wiem, jak to zdobywać.
No, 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 powiedz, powiedz.
Trawa, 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 kop, trawę, kop trawę, kop trawę.
I co, mam zabijać owce?
Trawa, trawa, ten.
A trawę?
Dawaj, tu jest trawa.
Czekaj, bo tu ten. O! Ej. Ty, no, ale mi rzeczy znikają, no co jest ty? Piesku, muszę cię, no, niestety. Przepraszam cię. Owce też. Aha, no dobra. To
Chodź tu do mnie, chodź tu do mnie.
Czekaj.
Tu jest dużo trawy. Ja mam już pół staka trawy mam tego.
O! Szczęście. Ty, ale ja butów nie dostałem, więc cały złoty jestem.
Wytnij to.
Mam złoty naszyjnik. Nikt tego mi nie powie. Okej, dobra. Jest cool. A właśnie, mi to jest potrzebne. Głupi jestem. I to prawda.
Bartek, idę do ciebie. Gdzie jesteś?
W tym samym miejscu tam, gdzie tam.
Bartek, pomóż mi, pomóż mi to kopać, to kopać.
W czym?
Pomóż mi to kopać. Chodź. Ej, Bartek, za tobą.
A tu!
To kop. Kop to. No, wykop to wszystko. Weź to kop, ciągle kop. Tak. Masz tego. To. Nie, to. Tego.
Wiem, wiem. No.
Się dostaje, patrz. Co się dostaje. Nie, z tego. Potem to. I teraz to. I patrz. Nie, teraz to.
Wiem.
O.
Wiem, ja wiem.
O, tu jest żelazo, dobra. Tu.
Jest już 36 osób jest? Co tak szybko?
Minęło 10 minut. Już.
No, 10 minut. A nie, tak widzowie, naprawdę wam mówię, zostawcie tego suba, bo chciałbym dobić 1000 subów, to zrobię specjal na 1000 subów, proszę.
Jak to się zostawiajcie tych subów.
A czemu taki jesteś dla mnie?
Żartowałem.
<laughs>
Jak coś o mnie wbije po szkole.
Co?
Tak, to prawda.
Nie, nieprawda. Nie słuchajcie go. Bo mi to specjalnie.
Tylko weź to nie wytnij.
<laughs> Nie wytnę tego.
Dobrze.
Nie wytnę tego. Będzie wiadomo.
Możecie mi potem, jak on będzie mnie bić?
<laughs> Czuję się, jakbym grał w znajomą grę, tylko nie wiem jaką. Ale oczywiście w Minecraft tylko. Się kojarzy takie coś. O. Dobrze. Ale ja itów dostaję. Uuu!
Sigma, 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 Sigma. Tylko z tego się dostaje refy.
A jestem zarobiony.
Ja też.
Ale i ty, o matko. <laughs> Jak mi się to podobuje. Dobra, i ty. Ej, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. A to nie starcza.
A to nie jest tarcza.
No.
Fire aspect, fire aspect.
Jezu, ja złoto potrzebuję. Give me the złoto.
Nie, nie zabieraj mi złota. Ja mam tutaj dużo.
Dobra, idź pan stąd.
No. Ej, no bloki złota mi zabrałeś.
No, spokojnie, będą bezpieczne.
Daj.
No dobrze, już ci oddaję. Już, już, już. Nie panikuj.
To moje całe życie te bloki złota.
Co ty pierdzielisz?
Nie pierdzielę. Tylko mówię prawdę. Ej, dobra, mam najlepszy... Dobra.
Co masz?
Bartek, chcesz drewno?
No. Jasne.
Rozwal ogień.
What?
<laughs> Skąd masz tarczę?
Ło. Co?
Jajko.
Jajko.
<laughs> Nie, nie śpiewaj tego. Już nikt tego nie słycha. O, bed.
Masz żelazo?
A żelaza, a po co ci?
Do seta.
Nie mam.
A masz takie coś?
Oczywiście, że nie mam.
Masz takie coś? Masz takie coś? Iron Nugget?
Czemu?
No.
Nie, nie mam. Pigli! <laughs> Czy guziec, nie wiem jak to się kurde to nazywa. A masz, a masz. Robię ci strefę, robię ci strefę.
Kim ja gram, powiecie?
Co?
Ja jestem debilem.
Oczywiście. Uuu, eksplodował. <laughs> Jakby kogoś interesowało, że eksplodował. No ciekawe. To nie jest mi potrzebne. Co jeszcze mi jest potrzebne? No chyba nic, nie?
Potrzebna ci cały set diamentowy.
Nie, nie jest mi potrzebne. Wiesz, my nie gramy survivala.
Bo co?
Tyle ci powiem. Gramy UHC Mindorize na serwerze rapy.pl. Najlepszy serwer.
Do domu.
Polecam. <laughs>
Rozwalamy ogień! Jak coś, on mnie zawsze bije po szkole.
<laughs> Co ty gadasz?
O, dobra, bijemy!
Ej, chodź tam, chodź tam, bo ja mam kompas na typa, chodź. Chodź, ja tu mam kompas na typa i będziemy walić go. Co?
Co?
A nic, nic. Czy mi się nagrywa, to i nagrywam. To po przejściu zaraz będziemy. Ej, dobra, ale to po co ja to mówiłem. Dobra. Lecz na niego, lecz na niego.
Musimy. Knokuj! Knok, knok.
Nie mogę, nie mogę, bo ja jestem za daleko. Lecę, lecę, lecę.
Jemy koks RF-a.
Ona mi idzie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, nie, ty tam!
O Jezu, przepraszam, uderzyłem cię.
1,5 serca mam.
Uciekam.
Ile on ma HP?
Nie wiem, nie mam. O kurde, czekaj. O, jak trafił? Padło mu coś? Nie, to ucieka chyba.
Nie, mi to padło, mi siekiera padła. Nie gonimy go. Ja go nie gonię.
Nie, ja bym go gonił.
No dobra, to dawaj go.
Lecimy na niego.
Tylko on ma dobre itemy. A ja już.
Dostał, dostał. Dobra, ucieka, ucieka.
Noka.
Idealnie dostał. Woda jest. Jest! Zabiłem! GG's! Zabiłem go! Zabiłem! Kuszem! Mam kusza, mam kusza, mam kusza. Mam kusza, dobra.
Dobrze.
Ale E z nim.
Masz banie tu?
O, daj banie, daj banie. Ja potrzebuję banie. Dobra, Essa z nim, zabiliśmy go. Ej, tu jest druga kusza, tu jest druga kusza. Chodź tu, mam dla ciebie kuszę.
Czekaj, czekaj.
Mam dla ciebie kuszę.
Dobra. A on miał spodnie?
Mam kilof diamentowy.
On miał spodnie? Ej, mogę spodnie? Proszę.
A ja sobie sam skraftowałem spodnie. Trzymaj, trzymaj kuszę, trzymaj kuszę.
A, on miał
A ty, a strzały są? Tak, są strzały, oczywiście, że są.
strzały? A daj mi.
Czekaj, czekaj, no właśnie, czekaj, chcę podnieść strzały. I tu miecz diamentowy jest.
Miecz? A masz jego miecz żelazny?
Mam, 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 oczywiście, że mam.
A daj. Daj, daj. Bo ja.
Trzymaj i trzymaj.
Twoje aspekt 2, o kurna.
Trzymaj.
Czekaj.
Ja mam diamentowy.
O, dobra.
Dobra, idealnie. Idealnie go zabiliśmy. <laughs> A essa z gościem. Nie spodziewał się takiego.
Tylko ja nie mam. Ej, ile masz HP?
Ja mam 13 mam. Idealne.
O, dobra, to ja będę musiał chyba zjeść koksa.
To zjedz, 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 zjedz.
Niego. Bo ja mam 3,5. Bo ja z nim się więcej biłem po prostu, no.
Aha.
Co?
A ja się nie biłem?
No ale nie, ja po prostu o mnie. Ej, ty!
O, kurde! On się przestraszył. Dobra, dostał, dostał.
Mocno dostaję.
Jest! Jest, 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 jest!
Ref, ref. 12 ten bloków złota.
Ej, tu kolejne typy są!
Masz miecz żelazny?
Mam, ale ten... Na kuszy mending miał.
Miał tu gdzieś miecz żelazny jeszcze.
Ja mam z niego, masz, masz. Ej, mam 9 tego, mam tego 9, mam tego 9, Bartek.
Dobra, dzięki.
Mam tego 9, craft.
Co 9? A czego, czego, czego? Uuu, kurde. Dobra.
O, diamentowy miał.
Dobra, ja jem jabłko, ja jem jabłko, żebym się uleczył. Dobra, jest idealnie.
A ile masz złotych jabłek?
6.
A da...
Ale potrzeba. Dobra, trzymaj dwa.
Bo ja nie mam ani jednego.
Lepiej, żeby potrzeba mieć, kurde, jabłka, bo ja mam 59 sztabek złota mam.
Ja mam 12 złotych bloków.
Halo! A pan jak się podkrada! Jak się podkrada! Co za kurde tam. Ja! Ale się podkradnął. Ej, szczerze, szczerze, bym go nie zauważył, dobra. Ej, no.
Ej, typ za nami, dawaj tego, dawaj tego, dawaj tego. On jest bardziej wystakowany.
Dobra. On ma weakness, on ma weakness, on ma weakness, on ma weakness.
To? Glowing, on ma glowing.
Dostaję, dostaję, dostaję!
Wiem, mocno dostał.
Jest! Essa! Dobra.
Ile refów?
Czekaj, on miał kill off jakiś. Co miał za kill off? On miał kill off. Nie mam kill offu. Idealnie, dobra, wydajność 5, wydajność 5. Oj, strefa, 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 strefa.
O.
Ej, dobra.
Border. Border, border. Uważaj na
Border, border. <laughs> Dobra.
36 sztabek netherite'u mam.
Ile?
36.
36. Ej, tu już się ty buduje. Czekaj, żelaznego trzeba tam wywalić. Dostał, dostał, dostał! Jest na dole!
Dostał. Uuu, go trafiłem.
Lecę na niego!
Ja lecę.
Ja lecę na typa. Żelazo, żelaku.
Full żelak? To jest full żelak?
No, full żelak. Lecę na niego. On się załadował teraz. O, mój miecz! Nie! Zabrał mi miecz! Zabrał mi miecz! Dobra, mam miecz!
Mam full żelak seta, mam full żelak. Mam full żelak.
Dobra, jestem, jestem. Chodź tu! Dostał! Nie dostał. Nie dostał.
Jak on dostanie... Nie!
Dostał! Idealnie! Pyk! Ile refów?
Ile refów? Ile refów miał?
Mam No, trzymaj, trzymaj, trzymaj! Ej, ej, full diamentowiec! Full diamentowiec! Uciekaj!
Diament! Dawaj go!
Dobra, dawaj mu go.
Oka.
Dobra, idealnie, pyk. Chodź tu.
Ja go muszę uderzyć, bo ja mam Fire Aspect. Żeby ten mu ciężej było.
Lecę za nim. Dostał. Chodź tu.
Ja idę ten.
Spokojnie, on tak nie ucieknie.
Z drugiej strony, ja...
On idzie prosto do borderu.
On...
On idzie w górę, w górę. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. O, siekierki, siekierki mnie użył. O kurde, ale ma mało.
Proszę, pomóż.
Koksa zjadł!
Pali się, pali się.
Koksa je! Zjadł koksa, zjadł koksa.
A nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dobra, ja go... Nie, ja go biję, ja go walę.
Ty go wal, ty go wal.
O kurde, mam 4,5.
Miaka.
Lecę na niego.
No nie, bo to drugiego koksa bierz. Teraz.
O kurde, ej, pomóż mi, mam 3... O, mam 3,5!
Ile on ma tych koksów?
Nie trafiłem go.
No. Knoknij mnie z koszy, kuszy, kuszy. Nie knok.
Już, czekaj, czekaj. Nie trafiłem.
Nie.
Nie trafiłem.
Ale to kusza dużo mi zadało. Jednak nie knokaj.
Dobra, ale perfekto. W górę, w górę, rzuciłem go. Nie, nie rzuciłem.
Ja mam diamentowy kilo.
Jest! Zabiłem! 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 Zabiłem go!
Dobrze.
Ale i perfekcyjny strzał. No dobra. Mam prawie diamentowe wszystko. Chemik tu jeszcze jest. Mam chemik. Ale perfekcyjny strzał. A chcesz trochę refów?
No daj, bo ty masz wszystko. A masz koksy z niego?
Nie, nie mam koksów właśnie.
On zjadł wszystkie. Daj, daj, daj.
Trzymaj. Czekaj, tutaj coś jest.
Daj chociaż spodnie mi.
Spodnie, dobra. Trzymaj. A masz...
Masz.
O, dobra, dzięki. Czekaj. Muszę coś wywalić.
Bo puseta twój, puseta mój.
Dobra, idealnie, kurde, ale ich robimy.
Ja mam to... Dobra. Mamy wina.
No, mamy wina.
Ale kto wygra ostatnią walkę?
No. A właśnie, bo ja... Przecież my soja mamy.
No.
Przecież ja zapomniałem, przecież to jest solo. Ty faktycznie, ty. Zapomniałem. Ej, dobra, szukamy typów. Chodź, idziemy szukać typów. Bo tam jest jakaś woda, myślę, i tam chyba.
Mhm.
Tak, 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 tak! Tam jest typ, tam jest typ, tam jest typ! Na takiej wieży tam. Jest taka wieża i tam jest typ. Bo woda zabiera.
Wiem, idę za tobą.
Biją się! Biją się, dawaj! Lecimy na nich, dawaj! Tu się typy biją! Dawaj, lecimy! O nie, on ma tego, on ma tego.
Ty. Dawaj.
Dostał, dostał. O kurde. O nie, po kolegę przyszedł, po kolegę.
Uciekaj! Ej, pomóż!
Nie, ja też dadłem.
Dedę! Dedłem, dedłem.
Kurde.
O.
Ja też dadłem.
Dobra. Do widzenia.
Dobrze, dobrze, widzowie. To było już na tyle z tego odcinka. Zostawcie suba i łapkę w górę z dzwoneczkiem i komentarz. Napiszcie. I elo panio, siema.